Siema, moi drodzy, słuchajcie, jestem już po nagraniu tego odcinka i naprawdę zobaczcie, kogo tutaj spotkałem, bo to było coś, moi drodzy, pięknego, słuchajcie, naprawdę kogoś, to dosłownie rozwalił system, więc, moi drodzy, naprawdę zobaczcie odcinek do końca, bo naprawdę był mega. Siema, siema, cześć, witajcie, moi drodzy, ja jestem Jeremi, słuchajcie, a dzisiaj będzie przeciwny, słuchajcie, przekomiczny film, ponieważ, słuchajcie, dzisiaj będę udawał totalnego bacona nuba, który, słuchajcie, totalnie nic nie ma i będę udawał, słuchajcie, że nic nie ma, że na serwerze, słuchajcie, i zobaczę, moi drodzy, od kogo uda mi się wyciągnąć jakieś pety, więc zobaczę, moi drodzy, ko- od kogoś mi się uda, słuchajcie, zdobyć jakieś pety zupełnie za darmo, moi drodzy, może dostanę Huge Pumpkin Cata, kto wie, moi drodzy, obym trafił, słuchajcie, na kogoś bogatego, na jakiś bogaty serwer. O, zobaczcie, ktoś ma, słuchajcie, tutaj dobre pety, w ogóle nawet nie wiem, kto to jest, ale, moi drodzy, może od niego uda mi się jakieś pety zdobyć, nie wiem, sobie od kogokolwiek, moi drodzy. W każdym razie, moi drodzy, zobaczymy, jak to będzie i pamiętajcie, aby koniecznie zostawić łapę w górę, chyba z dzwonkiem, moi drodzy, i napisać w komentarzu właśnie w Robloxie, bo słuchajcie, jest cały czas konkurs na tego pięknego Gaulholsa, którego wyniki będą, słuchajcie, w piątek albo w sobotę, więc naprawdę polecam, moi drodzy, wbicie na Discorda i na Instagrama, link w opisie, a my, słuchajcie, moi drodzy, na początku właśnie, na początku, słuchajcie, zrobimy wróżbę odcinka na samym początku, a później, moi drodzy, zaczniemy jazdę, ponieważ, słuchajcie, zobaczymy, czy uda mi się, słuchajcie, zdobyć Huge Pumpkin Cata od wytradowania, moi drodzy, kogoś, może jakiegoś, słuchajcie, hakera trafię, który będzie na przykład, nie wiem, miał taki Huge Pumpkin Cata, nie wiem, ale, moi drodzy, zobaczymy. W każdym razie, moi drodzy, pójdziemy najpierw sobie do strefy halloweenowej i zobaczymy, moi drodzy, czy mamy szczęście. I zobaczymy, moi drodzy, mamy tutaj nasze ulubione jajko, znaczy w sumie moje nieulubione, bo nic z niego nie mogę wydropić, moi drodzy, ale może zobaczymy nasze szczęście, więc proszę, Preston Pet Simulator, dzisiaj naprawdę, ja mam dzisiaj dobry dzień, mi się wydaje, że dzisiaj będę miał dobry dzień i też wydropię coś fajnego, więc proszę was, chłopaki, z tego Pet Simulatora, nie, Vampire Bat, ja nie chcę Vampire Batów, nie, naprawdę, moi drodzy, nie chcę ich, Werewolf, no przynajmniej, moi drodzy, ale, ale kurczę, no coś lepszego naprawdę by było fajnie, no kurczę, proszę was, chłopaki, nie, no słuchajcie, chyba nigdy nic dobrego nie dostanę, ale, moi drodzy, muszę ukryć moje pety, żeby, słuchajcie, nie było widać, że mam jakiekolwiek pety, ponieważ, słuchajcie, będę mówił, że nie mam żadnych petów, słuchajcie, więc zaraz sprawdzimy, czy uda mi się, słuchajcie, od kogoś wytradować może Huge Pumpkin Cata, zobaczymy, moi drodzy, jak to wypadnie, ale na pewno, słuchajcie, oglądajcie, bo będzie, słuchajcie, ciekawie, a ja na samym początku, słuchajcie, pójdę sobie do Steampunka, ponieważ, moi drodzy, zapomniałem kompletnie o jednej sprawie, że, moi drodzy, przecież czekają tutaj na mnie, słuchajcie, yy, właśnie, zobaczcie, view, czekają na mnie, słuchajcie, Dark Matter pety. Zobaczcie na to, mamy piękne dwa Dark Matter pety o wartości cztery i pół biliona, więc fajna sprawa, słuchajcie. A my teraz, słuchajcie, lecimy popisać sobie z ludźmi. Na początku, słuchajcie, pójdziemy, nie wiem, na spawna, żeby nie było, że mam odblokowane jakieś strefy. Więc, moi drodzy, yy, piszemy teraz wiadomości. Zacznij, zacznijmy od tego, moi drodzy, że napiszemy, napiszemy te trade za ultra dobre pety za free, E, nie wiem, do mnie T P. Napiszę, moi drodzy, na początku, że niby ja mam dobre pety i chcę się zatradować w nie, ale, moi drodzy, jeżeli ktoś tutaj przyjdzie, kto ma dobre pety, to, moi drodzy, spróbuję ich namówić, że nie wiem, że jakieś, słuchajcie, że może, może mi coś dadzą na darmo. Słuchajcie, mamy, musimy szukać jakiegoś gościa, faun, coś takiego, może ktoś tutaj przyjdzie, słuchajcie, do mnie, zobaczymy zaraz. W każdym razie, moi drodzy, o, mamy tutaj kogoś, zobaczcie, ktoś przyszedł w ogóle do nas. Zobaczcie, progracz Kokosik?
Hej, napisał, aha, moi drodzy, faktycznie, to jest chyba jakiś polski serwer, moi drodzy, bo tutaj jakiś, o, kolejny przyszedł, zobaczcie, kolejny przyszedł. Dobra, e, hej, e, hej, dobra, przy takim razie, słuchajcie, e, siema, napiszę. Zobaczcie, ma on, nie wiem, ma jakieś jakieś pety, słuchajcie go, da um deses, co to, co gościu pisze, zobaczcie. Napisałem trade za huge pumpkin cata, może gościu ma. On napisał, okej, on ma, aha, ma, on ma huge pumpkin cata, co jest? Masz go? Co jest, ten gościu ma huge pumpkin cata w ogóle? Oczywiście, że tak. Aha, to niezły gościu, to pokaż go. Nie, żartowałem, mam lepsze, ma lepsze, aha, słuchajcie, czekajcie, może napiszę im e, dawajcie do Halloween strefy. Pójdziemy, moi drodzy, niech pójdziemy do Halloween strefy i zobaczymy, czy uda się to wytradować. W każdym razie chodźcie tutaj, lecimy do Halloween strefy. Zobaczcie, przyszedł ten gościu za mną, dobra, więc e, napiszemy do niego e, ej, bo, bo jest sprawa. Takiego napiszemy. Jestem noobem i nic nie mam. Dałbyś mi coś, pliska? A on dał taki wymowny znak zapytania. Nie z kamerze! Ej, gościu, myślę, że z kamerę. Napisałem, zaczynam dopiero. Nie z kamerze, to jest niemiły typek. Ej, proszę cię, typek. No dobra, dam ci pety. Aha, da mi pety, okej, okej, spoko, jak da, da mi pety, ja mu dam trade'a, słuchajcie. Aha, gościu mi powiedział, że da mi pety, no nie wiem, czy to jest prawda, słuchajcie, bo no nie wiem, jakiś pewnie słabe mi da. Ej, zobaczcie, gościu mi daje za siedem, nie, ja chcę coś lepszego, pliska, nie za siedem pigi. Ej, zobaczcie, dorzucił mi, The Grim Reapera mi daje, ej, gościu mi daje The Grim Reapera, zobaczcie, ja mam Grim Reapery w ogóle, miałem ich w ogóle, mam ich sporo. K K sto, ej, zobaczcie, zaakceptuję to. I jeszcze do tego sto diamentów dorzucę, ej, zaakceptuję to w ogóle. Aha, akceptuję, aha, co to jest za gościu w ogóle, co jest? Aha, gościu mi chciał oddać wszystko, co mam w ogóle, co jest grane? Aha, dobra, słuchajcie, dał mi to jeszcze raz. Narka, dobrze się z nimi zajmuj, pozdro, ty. O nie, gościu chyba wiedział, że jestem z ty. O nie, moi drodzy, nie, to ja mu oddam, czekajcie, to ja mu oddam w ogóle, a gościu pewnie chciał po prostu, że, że na tego, że, że wiecie, że na YouTube'a poznał mnie chyba, kurczę, po niku mnie chyba poznał. Nie, słuchajcie, ja mu to oddam, ja mu to oddam. Dobra, moi drodzy, słuchajcie, spróbujemy jeszcze raz i chyba, słuchajcie, zmienię serwer, bo może, nie wiem, coś, coś innego nam się uda znaleźć. Dobra, słuchajcie, moi drodzy, jestem na kolejnym serwerze, słuchajcie, to już zupełnie, zupełnie inna osoba i mam nadzieję, słuchajcie, że przynajmniej ktoś inny tutaj będzie. W każdym razie napiszę znowu, e, nie wiem, nie wiem, e, ktoś trade za dobre pety. Słuchajcie, napiszę tak z błędami troszeczkę, albo po polsku, żeby, żeby słuchajcie, pomyśleli, że wiecie, że jestem jakimś, nie wiem, że jestem prawdziwym baconem może. W sensie, nie wiem, że może, wiecie, jakimś, jakimś baconem czy coś. Aha, ktoś napisał ja, aha, no to dobra, to, to nie wiem, napiszę dawaj na Halloween. Znowu, słuchajcie, bo to fajna jest ta serwa Halloween, słuchajcie, pójdziemy tam jeszcze raz. O, mamy jakiegoś znajomego w ogóle tutaj, no name. Dobra, czekamy na tego gościa, słuchajcie, na Halloween tutaj strefie, więc zobaczymy, może on tutaj do nas, słuchajcie, przyjdzie, więc słuchajcie, poczekaj. A, muszę pety ukryć, szybko, pety ukryłam, szybko, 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 szybko. Ło, prawie bym nie zdążył, słuchajcie, dobra, jestem bekonem. Oje, zobaczcie, to jest jakiś gościu, jak się nazywa, zobaczmy. He, hacker Hacker flop. Pa, co? Jakiś gościu, zobaczcie, jest cały taki... Aha, ma trochę dziwny awatar. E, siema, siema, masz pety, napiszę do niego. Jego może, może mi, słuchajcie, poratuje czy coś. Mam fajne, super. Aha, okej, bo napiszę mu, bo, bo wiesz, bo ja jestem biedny, poratowałbyś mnie. Coś takiego, słuchajcie, napisałem. Ja jestem biedny, poratowałbyś mnie, więc zaraz zobaczymy. Mam mnóstwo petów, bo hakuję Prestona w nocy? Co jest gra-? Co to jest grane? Ej, co ten gościu pisze? Bez jaj! Zaprestuję w nocy? Nie, słuchajcie, co jest grane, gościu. Aha, napiszę mu, a no to, aha, ale, ale, ale czy, czy mogę jednego? Zapytałem go, albo dobrego. Mam nawet Pegasusy, mam Pegasusy, mam ten gościu, aha, aha, no to napisałem mu, to dasz i nawet ukryty pet Amogus. Co? Amogus? Co ten gościu gada? To jest jakiś śmieszny gościu. Okej, ale dam jak odpowiedź mi na pytanie za tysiąc punktów. Aha, no to, to dobra, no dobra, dobra, no to <laughs> okej. Okej, moi drodzy, więc czekam, aż ten gościu mi to da w ogóle. Słuchajcie, to jest jakiś śmieszny gościu, haker. To jest jakiś kurczę haker, nie wiem, co jest grane, ale dobra, słuchajcie, poczekamy na niego, zobaczymy, co on takiego, słuchajcie, powie. Więc zaraz poczekamy, słuchajcie, poczekamy, co on takiego powie, może faktycznie, ej, może ten gość jest faktycznie jakiś hakerem i bez, bez jaj hakuje. W twoim haśle jest kod na huge cata, jak dasz hasło, to ci go wybiorę. Co? To jest gościu? Aha, czyli ten gościu teraz mnie prosi o hasło, moje do... Ale jakim, jakim haśle? Jakim haśle? Jakim haśle? Haśle do Roblox. Aha, haśle do Roblox, no to mam ci podać hasło? Tak, bo to jest tajny sposób Prestona na robienie kodów. Co jest grane? Nie, to jest gościu z kamery, jakiś taki tak haker totalny. Gościu chce znać moje hasło do Robloxa, nie, słuchajcie, to jest jakieś, to jest, to jest śmieszniejsze niż myślałem, słuchajcie, dobra, przyjdzie, pójdę, pójdę do cave'a, bo tam chyba jest, słuchajcie, Traveling Merchant, więc pójdziemy sobie tam. Dobra, moi drodzy, pomyślałem, że spróbujemy temu gościowi dać na końcu trade'a, słuchajcie, haker, haker flopa, zobaczymy, czy on faktycznie coś takiego ma. Nie wiem, zaproponuję, poczekamy, co on ma. Napiszę pokaż, pokaż, pokaż pety. Coś takiego mu napisałem, słuchajcie, więc zobaczymy zaraz, czy gościu pokaże pety. Aha, gościu po prostu nic nie robi. Nie, słuchajcie, to jest jakiś skamer niezły. W każdym razie, moi drodzy, to byłoby na tyle, chyba to jest jakiś, nie, to był najśmieszniejszy gość, jaki widziałem. Mam wszystko w kodach, <laughs> co jest grane, nie. Nawet ten gość jest jakiś dziwny. W każdym razie, moi drodzy, to byłoby na tyle, do zobaczenia w kolejnym odcinku, żegnajcie, cześć, papa i elo, siema.